Szanowni Państwo, teraz będzie piosenka. Publiczność jak chce się bawi, a Danuta, jak wiecie, stęka. A nie, Gdańsk, Wałęsa się.
Znaczy taka improwizacja na początek, nie?
Nie.
Aha. Czyli normalnie.
I powiedziała mi, nakryję ci do stołu, lecz rosołu tam nie będzie. Poznasz smak mego żywiołu, jaki miłość jest. Miłość jest wszędzie, wszędzie szybka miłość dominuje. W stylu fast food podniebienia ludziom psuje. A ja chcę, a ja chcę, a ja chcę tobą delektować się i smakować. Choć czasem się nie trawimy, naszych słów gorzki smak zaboli. Potrawę naszą przepieprzy i potrawę naszą przesoli. I skaczemy do oczu swych, lecz miast solą w nich być, wpadamy w nie. I zatapiamy się, zatapiamy się, zatapiamy się, zatapiamy się w sobie. I zatapiamy się, zatapiamy się, zatapiamy się, jak kluski w rosole. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak miłości. Jeden warunek, ty i ona, żadnych gości. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak radości. Z miłości, która, która ucztą jest.
Cześć, cześć, ej, cześć, ej, słuchaj, czy jest jakaś danutka? Jest?
Co?
Danutka, dobra dla Ziutka. No nie.
Ciąg się stąd, no co, co to jest?
A kto ty jesteś?
Ziutek. Taki mały ludek. Nie? Nie jestem?
Nawet tacy ci ją wyrwali.
Dobra, dobra, ej.
Ziutek, specjalista od Danutek.
Ha, ha, ha.
To wywalamy, wiem.
Lecz nagle okazało się, że gotowanie stało się twoją pasją. No i spoko, spoko, niech jest, ale ty do mnie, że twój talent kulinarny przy mnie się marnuje, że nie przejadam tego, że jedzenie ci się psuje.
Więc idę do kuchni, zaglądam do lodówki, patrzę, ona pusta i myślę sobie, o jakim ty jedzeniu do mnie mówisz. Kochanie, o czym ty do mnie mówisz? I wtedy jeb, walnęło mnie w łeb i się orientuję, że za moimi plecami połowa osiedla u ciebie się stołuje. Sprawa nam się cholernie komplikuje. I przypomniałem sobie słowa twoje, gdy wychodziłaś wieczorem, a ja zapytałem, kochanie, kochanie, dokąd idziesz? A ty mi na to, że...
Catering muszę zrobić, jedzenie dowozić.
Jedzenie dowozić? No. Zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy. I no to zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak miłości. Jeden warunek, ty i ona, żadnych gości. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak radości. Radości, która, która ucztą jest. O ja ba bam bam, ja ba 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 birum ba bam bam. O ja ba birum ba bam bam. Dlaczego ty, przyjacielu, nie ostrzegłeś mnie?
Naiwny byłeś, sam się nie domyśliłeś. Ruskie pierogi to przecież był Iwan Srogi. Kotlet paryski to Gerard był.
W dodatku niski.
A ze stadionu pamiętasz tego dupka?
No, no, no.
Przecież to była szybka chińska zupka.
O nie, nie, nie.
A po węgiersku placek to po prostu
Ja, a, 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 C.
ryba po grecku, lecz mówił po niemiecku. To Hans był wąsik, co lubił ją przekąsić. To Hans był wąsik, co lubił ją przekąsić.
O nie, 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 nie.
Naiwny
Bo najpiękniejszy jest na świecie smak miłości. Jeden warunek, ty i ona, żadnych gości. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak radości. Z miłości, która ucztą tylko dwojga jest. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak miłości. Jeden warunek, ty i ona, żadnych gości. Bo najpiękniejszy jest na świecie smak radości. Z miłości, która ucztą tylko dwojga jest. O ja ba bam bam, ja ba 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 birum ba bam bam. O ja ba birum ba bam bam, birum ba bam bam, birum ba bam bam. O ja ba bam bam, ja ba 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 birum ba bam bam. O ja ba birum ba bam bam, birum ba bam bam.
Dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego to zrobiłaś?
Dlaczego to spotkało właśnie mnie? Dzięki! Sopot, yeah!